Rok 2012 odszedł do historii. Jaki był dla Polaków na Litwie i czego oczekują oni od nowego 2013 roku? Rok 2012 powitano w Wilnie artystyczną projekcją 4D na bocznej elewacji Wileńskiej Katedry. Sugestywną grafikę dopasowaną do nietypowej powierzchni stworzyli młodzi wileńscy Polacy. Głównym politycznym wydarzeniem minionej zimy w stosunkach polsko-litewskich była wizyta prezydenta Bronisława Komorowskiego, który przybył do Wilna na obchody Dnia Niepodległości Litwy, ale wprost z lotniska udał się do Solecznik na spotkanie z Polakami, dopiero potem na uroczystości do Pałacu Prezydenckiego. Była to chyba jednak ostatnia taka wizyta kurtuazyjna. Prezydent Grybauskaitė 11 listopada nie pojechała do Warszawy. Przed odlotem Bronisław Komorowski złożył jeszcze wieniec w Ponarach, miejscu zamordowania jego stryjka, po którym nosi imię. Sięgające zenitu napięcie w stosunkach polsko-litewskich zaczęło oddziaływać na sztukę. W jednym z najpopularniejszych teatrów stolicy Litwy wystawiono sztukę Serce w Wilnie, farsę z gatunku fikcji politycznej ukazującą pośmiertne spotkanie marszałka Piłsudskiego i Feliksa Dzierżyńskiego, którzy niejako za światów obserwują XX wiek. Twórca sztuki sugeruje, że są siebie warci, nazywa ich litewskimi imperialistami na służbie Polski i bolszewików.
No, ten rok był naprawdę konstruktywny, dynamiczny. Wiele się działo od samego początku roku, czyli od marca, od tej marszu, tego pikiety w sprawie mniejszości narodowej i ustawy o oświacie, poprzez na przykład braku Dnia Polonii w Wilnie.
17 marca w rocznicę przyjęcia nieprzychylnej polskim szkołom nowelizacji ustawy o oświacie główną aleją Wilna przemaszerował jeden z największych w historii marsz protestu litewskich Polaków. Prawie 10 tysięcy mieszkańców Wileńszczyzny domagało się odwołania zapisów zagrażających szkolnictwu mniejszości narodowych. Poprzednio zebrano 60 tysięcy podpisów, co w niespełna 3-milionowej Litwie jest nie lada wyczynem, jednak litewskie władze nie chciały usłyszeć głosu Polaków.
Młodzi wileńscy Polacy opanowali tego roku programy rozrywkowe litewskich telewizji. Katarzyna Niemyćko z kasztanowym chórem Wileńszczyzny dotarła do ścisłego finału w Wojnach Chórów, zaś Ewelina Saszenko i Edmund Stenger w rywalizacji duetów również o mało nie sięgnęli po złoty mikrofon. Szczególnej uwagi doczekały się też media polskie na Litwie. W Wilnie, a pół roku później w Warszawie odbyły się konferencje poświęcone problemom tych mediów, których istnienie jest uzależnione od wsparcia z macierzy, a zapowiadane przez MSZ cięcia finansowe mogą doprowadzić do upadku wielu redakcji. Polska prasa, radio i telewizja to najważniejszy obok szkolnictwa i samorządności dorobek społeczności polskiej na Wileńszczyźnie.
No to ja też bardzo się cieszę, ale czas najwyższy na serwis informacyjny, jest południe.
Przed nami jest bardzo wielka i musimy do wyborów dojść z takim samym bagażem, z taką samą siłą ducha, jaką mamy dziś.
W maju odbyły się zjazdy dwóch głównych polskich organizacji. Podsumowanie działalności i planów na przyszłość dokonali członkowie Związku Polaków na Litwie oraz Akcji Wyborczej Polaków na Litwie.
W tej kadencji mieliśmy sporo imprez. Nasza
Rozpoczęto przygotowania do jesiennych wyborów sejmowych. Początek lata, podobnie jak w Polsce, upływał pod znakiem futbolu. Po raz pierwszy piłkarskie Euro odbywało się tak blisko Litwy, więc wielu kibiców oglądało mecze w Polsce lub na Ukrainie. W Wilnie przeżywano emocje aż w dwóch strefach kibica: w Domu Kultury Polskiej i w polskiej kawiarni Sakwa na Antokolu. Również w czerwcu uroczyście otwarto pierwsze na Litwie hospicjum stacjonarne dla chorych na nowotwory. Siostry Jezusa Miłosiernego wykorzystały swe doświadczenia z Polski i przez 3 lata podnosiły z ruin dawny klasztor wizytek. Obecnie w zabytkowych murach ukojenia znajduje 17 chorych. W Kownie inscenizacją przeprawy przez Niemen uczczono 200. rocznicę rozpoczęcia moskiewskiej kampanii Napoleona, zwanej wówczas II wojną polską. Na Litwie cesarz był przyjmowany jako wyzwoliciel spod carskiego jarzma, jednak jego wielonarodowa armia traktowała te tereny jako okupowane, co sprawiło, że entuzjazm nawet szlachty i mieszczan, którzy mieli nadzieję na odrodzenie Rzeczypospolitej, ostygł. Polscy harcerze na Litwie obchodzili tego roku stulecie harcerstwa na Wileńszczyźnie. Zorganizowano akcje, spotkania i wystawy przypominające dzieje polskich drużyn nie tylko z przedwojennego województwa wileńskiego, gdzie działała jedna z najprężniejszych przedwojennych chorągwi na czele z czarną trzynastką Józefa Grzesiaka, ale też z terenów Republiki Litewskiej, gdzie także polska młodzież łączyła się w drużyny. Za sowieckiego zaboru harcerstwo było zakazane i prześladowane. Odrodzenie nastąpiło dopiero po upadku komunizmu. Klub sportowy Polonia Wilno, który tego roku debiutował w pierwszej lidze Litewskiej Federacji Piłkarskiej, zajął ostatecznie 5. miejsce. 14. zespół piłkarski Litwy mógł nawet zawalczyć o awans do ekstraklasy. Jednak sytuacja finansowa polskiego klubu jest fatalna. Od roku bezowocnie poszukuje on sponsora na Litwie lub w Polsce. Z braku funduszy Polonii zapewne przyjdzie wycofać się z dalszych rozgrywek w pierwszej lidze.
Jakbym oceniał ten rok dla Litwy i widziałbym tutaj dość pozytywnie. Te zmiany na dobro są bardzo niewielkie i powiedziałbym niedostateczne, ale musimy powiedzieć, że one są. Trochę ta stabilizacja gospodarcza następuje, również emigracja, ono to wszystko po trochę w niewielkich granicach się zmienia na lepsze. Intensywność tych zmian jest niedostateczna, przeciętny poziom zadowolenia ludzi jest niski i realnie można powiedzieć, pozostajemy w warunkach kryzysu.
Święta Jadwiga ma wreszcie swoją kaplicę w Wilnie. Relikwie apostolki Litwy sprowadzone przez braci Franciszkanów z katedry na Wawelu po 2 latach peregrynacji spoczęły w nowym ołtarzu odnowionej kaplicy w kościele na Piaskach, który odradza się z kompletnej ruiny po sowieckich i carskich jeszcze zniszczeniach. Po 94 latach jednocześnie w Warszawie i Wilnie odbyła się repremiera filmu Pan Tadeusz z 1928 roku, pierwszej ekranizacji epopei narodowej, przez wiele lat uznawanej za zaginioną. Po wojnie odnaleziono tylko fragmenty tej pierwszej polskiej superprodukcji i dopiero w 2006 roku mieszkanka Wrocławia przypadkowo odnalazła w wileńskim archiwum swego dziadka, repatrianta z Wilna, prawie kompletną kopię filmu. Filmoteka Narodowa dokonała cyfrowej rekonstrukcji taśmy i Pan Tadeusz powrócił do widzów w Polsce i na Litwie. Poważne jubileusze obchodziły w minionym roku dwa znane polskie zespoły z Wileńszczyzny. Dziecięco-młodzieżowa Świtezianka ze szkoły imienia Szymona Konarskiego w Wilnie niezwykłym spektaklem muzycznym uczciła swoje 35-lecie. Natomiast zespół Solczanie, wizytówka rejonu solecznickiego, zaprezentował swój wielonarodowy dorobek z okazji swego 25-lecia.
Przepraszam, to moje miejsce.
Miniony rok za owocny uchodzi także dla polskich zespołów teatralnych. Polski Teatr w Wilnie zastawił na widzów wyjątkowo skuteczne Pułapki miłości. Zaś Polski Teatr Studio postawił na małe formy teatralne i zamiast dotychczasowych międzynarodowych spotkań sceny polskiej zorganizował festiwal monospektakli Mono Wschód. W monodramach zaprezentowali się aktorzy Polacy z Litwy, Polski, Rosji i Ukrainy. Największy spektakl mieszkańcom Litwy przygotowali jednak tej jesieni politycy, a odpowiednią dramaturgię zapewniła pani prezydent. Jedna z głównych ról w wyborach sejmowych przypadła akcji wyborczej Polaków na Litwie. Polska partia po raz pierwszy w historii przekroczyła 5% próg wyborczy i wprowadziła do Sejmu najliczniejszą w dziejach reprezentację – 8 posłów, co pozwoliło powołać własny klub poselski. Po owocnych negocjacjach Polacy dołączyli do centrolewicowej koalicji rządzącej i po raz pierwszy zdobyli dla polskiej partii tekę ministra, wicemarszałka Sejmu oraz wiceministrów w 4 kolejnych resortach.
Jedna rzecz wygrać wybory i wejść w struktury władzy, druga rzecz dobrze te funkcje sprawowywać. Stoi to zadanie przed naszą całą społecznością pokazać, że Polak potrafi, że potrafi nie gorzej, a w wielu wypadkach może i lepiej. Właśnie na to stawiamy i chcemy, żeby to niewielki przecież kraj, ale kochany i miły, uporządkować, by i ludzie lepiej żyli i sprawy państwowe były jednak uporządkowane na miarę XXI wieku.
Dzisiaj widzi się, że ten rząd jakoby ma większe możliwości uregulować, unormalizować to, co unormalizowane nie było. I nasze badanie wykazało, że w państwie, w społeczeństwie litewskim nie dominuje ujemne nastawienie do spraw polskich. Faktycznie również większość, osobiście młoda generacja, czyli osoby do lat 35 są absolutnie za pozytywnym rozwiązywaniem spraw narodowościowych.
Myślę, że rok 2013 będzie rokiem wyzwania. Nie wszystkie, ale częściowo będziemy mieć mechanizmy do realizacji naszych zamiarów i od nas będzie zależało w większości, czy my to zrealizujemy. Myślę, że większości mieszkańców, Polaków na Litwie mieszkających będzie to rok oczekiwania. Oczekiwania dobrych przemian, oczekiwania wyników. I w tym wypadku życzyłbym cierpliwości, jeszcze cierpliwości, życzyłbym wyrozumienia, życzyłbym trzeźwego ocenienia tego naszych możliwości.
Rok 2013 niesie ze sobą duże wyzwania, przede wszystkim w tym zakresie odpowiedzialności politycznej w Ministerstwie Energetyki, ale również, jak sądzę, w innych ministerstwach, które będą współrządzone przez przedstawicieli polskiej partii.
Dobrze by było, gdyby nowe władze, na ile to jest możliwe, na ile będzie decyzja, wola polityczna tych już rządzących, żeby jednak zmiany, które należy wprowadzać, one by uwzględniałyby nie po prostu chęci czy jakąś wizję, ale również potrzeby szkolnictwa polskiego na Litwie. Z uwzględnieniem albo przy końcowej decyzji jakby społeczności polskiej na Litwie. Jeśli tak będzie, ja mam nadzieję, że tak będzie, to wtedy będziemy mówili, że jesteśmy zadowoleni z nowo wybranych władz, jesteśmy zadowoleni, że Polacy są w koalicji rządzącej i będziemy mówili, że szkolnictwo polskie wzmacnia się.
Rok będzie napięty, więc myślę, że każdy obywatel bardzo bym pragnął właśnie, żeby z wielką odpowiedzialnością odnosił się właśnie do swoich poczynań na rynku pracy, w gospodarstwach domowych, pożyczając pieniądze, wydając pieniądze, planując budżety. No faktycznie na pewno 13, 14 jeszcze rok również będzie potrzebował tej odpowiedzialności, jak państwowej, tak i osobistej.
Życzę też szczęśliwego i udanego roku 2013 dla wszystkich Polaków na Litwie, w Polsce i wszystkich Polaków rozsianych po całym świecie.
Niech ten rok 2013 będzie szczęśliwy, udany i zwieńczony sukcesami, na które wszyscy będziemy pracowali.
Chciałbym też życzyć wszystkim Polakom na świecie. Rok 2013 będzie rokiem kolejnego zjazdu Rady Polonii Świata. Mam nadzieję, że to będzie też pewien krok w kierunku integracji Polonii. Oby tak się stało. Szczęśliwego nowego roku.
Aby ten rok przyniósł realizację, spełnienie wszystkich planów, o których myślimy. Ale wszystko to potrafimy zrobić, jeżeli będziemy razem. Niech ta jedność, którą deklarujemy na szyldach, którą mamy na hasłach wyborczych, ale jednocześnie których mamy w sercu, niech zawsze nas jednoczy, niech nas zawsze prowadzi.
Abyśmy mogli szczycić się wybrańcami, aby nie byliście zawiedzeni tym, którym powierzyliście swoje głosy, aby ten rok 2013 był dobrym i jeszcze lepszym rokiem dla nas. Wszystkiego najlepszego.
Dla Polaków, obywateli Litwy, to najbardziej bym życzył faktycznie no, takiego wiary w siebie. Żebyśmy nie tyle polegali na tym, że ktoś czegoś nie zrobił, a żebyśmy bardziej starali się właśnie czynić swoje, śmiało podejmować różne wyzwania, no i po prostu polegać na swoim poczynaniu, na działaniu, na działalności swoich najbliższych i właśnie, żebyśmy starali się więcej wymagać od siebie, no jasne, dobrze, żeby nam inni nie przeszkadzali.